Cześć! Dzisiaj zobaczycie Frankie Stein z nowej serii Upiorki żyją od Monster High. Lalka ma założoną białą kamizelkę z czarnym kołnierzykiem, a także sukienkę. Widnieje na niej niebieska, granatowa i biała kratka. Sama sukienka wydaje się być trochę szersza względem wcześniejszej wersji. Buty i pasek Frankie nie uległy zmianie. Dziewczyna ma na prawym nadgarstku dwie białe bransoletki. Jej grzywka zaczesana jest na prawe ucho. Frankie ma umiejętność elektryzowania się i pokazywania swoich kości klatki piersiowej, kości nosa i policzków. Zdejmujemy Frankie z unowocześnionego troszkę stojaka. I tak oto lalka się prezentuje. Po naciśnięciu brzucha zobaczycie, jak lalka się elektryzuje. Jeśli spodobała Ci się lalka w tej nowej wersji, musisz ją koniecznie mieć. Znajdziesz ją na naszej stronie megadyskont kropka p l.